Hejo, dzisiaj zróbcie ze mną domek na trzech osób. Dobra, pierw pozbywamy się tych rzeczy. I to wszystkiego. Dobra, ja się pozbędę, a w tym czasie zrobię wam taką przewinięcie. Dobra, więc zaczynamy od podłogi. Ja bym taką dała drewnianą. O, i to wszędzie. Sorki za te dźwięki. Tapety wybiorę i wam pokażę. Dobra, wybrałam już tapety, więc zajmijmy się pokojem na dziewczyn trzech. Ja bym dała na przykład takie łóżko. Oj, nie to. Takie łóżko dla dwóch dziewczyn, a na trzeciej o te. No. Szafy bym dała na przykład jednej na jednej taką, dla drugiej tą i na trzeciej tą. No, jakoś ładnie nie jest. Teraz dam trochę rzeczy i zrobię taki salon też tu. To wam potem pokażę. Dobra, tak wygląda pokój dziewczyn. Teraz za kuchnię się zajmę, to wam potem pokażę efekt końcowy kuchni. Dobra, kuchnia wygląda tak. I łazienka to idę teraz zrobić i wam pokażę za sekundkę. I tak wygląda łazienka. Teraz czas tutaj coś ogarnąć. I oto efekt końcowy. Potem dodatki dam. I dzisiaj jeszcze jeden odcinek wpadnie. Bajo!